Hej, cześć, witajcie. Jest to pierwszy odcinek z nowej serii, czyli żużlowe siedem sekund. Pierwszym naszym gościem jest junior Arged Malesa Ostrów, czyli Kacper Grzelak. Witam cię, Kacper, bardzo serdecznie.
Cześć.
Przed rozpoczęciem zabawy oczywiście zapraszam wszystkich na moje konto na Instagramie oraz na kanał Best Speedway T V. I bez przedłużenia lecimy. Jesteś gotowy, Kacper?
Jestem gotowy.
Okej. Okay. No to wymień, wymień dwóch zawodników, którzy zdobyli tytuł indywidualnego mistrza świata w dwudziestym pierwszym wieku.
Czyli tak, Bartek Zmarzlik i Greg Hancock.
Dokładnie. Wymień nazwiska trzech Duńczyków, którzy jeździli w Ostrowi.
Jeździli w Ostrowie. Nikolaj Klint. <laughs> Kurde, trzech zawodników?
No. O, i, i już siedem sekund poszło. <laughs> Na przykład Jeppesen, nie?
Za szybko to idzie.
No, Jonas Jeppesen, yy, yy, Kenneth Hansen.
No, jeszcze Bjarne Pedersen przecież, no. Tak.
Dokładnie. Yy, Okej. Okay. Wymień cztery drużyny, które T Z Ostrovia pokonała w ubiegłym sezonie.
Apator Toruń, yy, Gniezno, Łódź chyba i, i, i Daugavpils.
No. O, zali-, zaliczymy, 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 oczywiście, zaliczymy.
<laughs> Tak. <laughs>
osiem dziewięć sekund to nie zaliczymy. Podaj całą dokładną nazwę Startu Gniezno ze wszystkimi sponsorami tytularnymi w ubiegłym sezonie.
Czyli y, Car Motors, kurde, Car, Star, nie wiem, Star, Car Motor Star Gniezno?
Car Gwara, e, nie, nie, Car Gwarant Kapi Meble Budek Start Gniezno. <laughs> No, mieli tam, mieli tam, mieli tam naprawdę dużo sponsorów.
O kurde. <laughs>
Teraz będzie Aforti Start Gniezno.
Masakra.
Yy, Wymień dwa, wymień dwa memoriały, które były rozgrywane lub są obecnie w Polsce.
Już lepiej. Memoriał Edwarda, Edwarda Jancarza i memoriał Rifa Saitgarijewa.
Dokładnie. Miałeś jeszcze między innymi także znany bardzo Alfreda Smoczyka. Okej, wymień trzech byłych lub obecnych żużlowców o imieniu Kacper.
Kacper Grzelak, Kacper Gomólski. Yy...
Mogłeś powiedzieć dwa razy Kacper Grzelak. <laughs>
<laughs> No właśnie.
Ale, ale nie, dobra.
<laughs>
Było trzech, było trzech żużlowców, było trzech żużlowców, to zaliczamy punkt, ponieważ powiedziałeś Kacper Grzelak, a zaliczmy Kacper Grzelak podwójnie. No bo jednak, no wiadomo, no.
Dobra. No. Znaczy miałem na myśli dwóch, nie?
Jest. No i, no i widzisz, no i się dogadaliśmy.
<laughs>
No jeszcze Kacper Woryna, yy, yy, Kacper Łobodziński.
No, no właśnie. Przecież.
Yy, Okej.
Tak.
Yy, wymień jeden klub piłkarski działający w Ostrowie Wielkopolskim.
Centra Ostrów coś? Tak?
Centro Ostrów, dokładnie, może być. Mogłeś też powiedzieć Ostrowia, mogłeś też powiedzieć Ostrowia.
<laughs> A. <laughs>
Yy, Okej. Yy, wymień wszystkie drużyny, w barwach których Piotr Pawlicki ścigał się na polskich torach.
No to tylko Unia Leszno. Unia Le... A, Unia Leszno. A też to, kurde.
W Pile jeszcze, w Pile jeszcze na początku jeździł jeden rok.
Nie wiem. Tak? A co coś powiedzieć?
Tak, jeden rok był w Pile, jeden rok był w Pile.
A kurde.
Na samym początku. Yy, Okej.
Nie wiem.
Okay. Yy, wymień dwie nazwy, którymi posługiwał się Ostrowski Klub Żużlowy.
Ale ogólnie czy?
Ogólnie, ogólnie.
Ale, aha, ogólnie.
W całej historii, w całej historii.
Aha, czyli Inter Ostrów i Z K S Ostrów. A w sensie chodzi o, o nazwę Ostrów.
Tak, dobrze, dobrze, może być, jak najbardziej.
Aha, Z K S Ostrovia i no Inter Ostrów.
Chodziło... No, no, dokładnie, może być, pewnie, może być, zaliczamy, jak najbardziej.
No.
Wymień dwóch zawodników U dwadzieścia cztery z P G E Ekstraligi.
Jakub Miśkowiak i Mateusz Ścierniak.
M- może być, w sumie może być, bo niby U dwadzieścia cztery, niby, yy, niby zawodnicy, którzy będą się ścigali pod U dwadzieścia cztery, no ale juniorzy oczywiście też mogą być, no bo są U dwadzieścia cztery i mogą się ścigać.
<laughs>
Yy, wymień dwa miasta, w których w tym roku będzie rozgrywany turniej Speedway Grand Prix.
Do miasta? No to Warszawa, Wrocław chyba też.
Może być, pewnie. No, Warszawa, Wrocław, yy, Gorzów, yy, Toruń.
No.
Wiesz, tutaj o, dużo, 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 bardzo dużo.
No właśnie. <laughs> Jest tak.
Yy, wymień yy, dwa żużlowe miasta w województwie wielkopolskim.
Gniezno i Ostrów.
Oczywiście, jeszcze mogłeś. Yy, Leszno, Rawicz, dokładnie.
Leszno, Rawicz. <laughs>
Piła, no, Piłę też byśmy uznali.
No.
Yy, wymień yy, trzech zawodników, yy, którzy brali udział w turnieju o brązowy kask w dwa tysiące dwudziestym roku, w którym zająłeś ósme miejsce. Trzech zawodników.
Michał Surzytek, Sebastian Szostak, Jakub Krawczyk. Też jechał.
No, spoko. Wymień dwie drużyny, w barwach których ścigał się pan Mariusz Staszewski.
Bydgoszcz, Gorzów, Ostrów. <laughs> Tak.
No, dokładnie, nawet trzy, nawet trzy, może być.
No.
No i ostatnie, wymień jedno osiedle w Ostrowie Wielkopolskim. <laughs>
Siedle? <laughs> Nie, Majorka <laughs> jest takie?
O. <laughs> Jeszcze raz jak?
<laughs> Majo, coś o Majorce czy nie?
Jeszcze raz jak?
Czy to nie osiedle?
<laughs> Wenecja, Wenecja, Wenecja na przykład jest.
<laughs> A.
Wene- Wenecja jest, Wenecja, Pruślin, yy, osiedle imienia Jana Pawła drugiego.
No właśnie. <laughs>
No, no to Kacper, super ci poszło naprawdę, jedenaście na piętnaście punktów. No na razie jesteś na pierwszym miejscu, bo jesteś pierwszym uczestnikiem, więc no gratulacje oczywiście.
Dziękuję.
Yy, no i yy, podobała się zabawa?
Podobała się, na pewno polecam, także spoko.
Super, więc Kacper, dziękuję Ci za przyjęcie zaproszenia, życzę powodzenia w tym nadchodzącym sezonie.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Wy pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz napiszcie tam w komentarzach, czy Wam się podoba taki format, to będziemy robić tego więcej z innymi zawodnikami, trenerami, z kim tylko będziecie chcieli, postaram się i żegnam wszystkich, do usłyszenia.
Na razie.